Przed rozpoczęciem proszę o zostawienie suba i lajka, to cię nic nie kosztuje, a mi pomaga. To był jeden z lepszych filmów, jakie zrobiłem. Teraz bez przedłużenia zaczynajmy. Tam masz bagno. Tam, gdzie ty?
Co ty robisz już? O kurde, udało ci się.
To jest ta pierwsza akcja, która może się nie udać, no nie?
Tak. Dobra, dobra.
Skończyły mi się.
Co?
Miałem 10 lili.
Ej, co? Jak ty takie odstępy zrobiłeś?
Właśnie widzisz, to jest legendarny, mało znany trik, który tylko znają osoby bardzo wtajemniczone w Minecrafta. Trik polega na szybkim przekładaniu z łapki do łapki lilii wodnej, przy czym trzeba ją wstawić w odpowiednim momencie. Wszedłeś to?
Chyba.
No powinieneś mieć slowness 100, mordo. Więc chyba zauważyłbyś slowness 100. Bye! Nara, byczku.
To koniec zaraz. Prawie spadłem.
<laughs> Nara, byczku. Co jest?
Koniec nie mam, no nie. Jak ty taki szybki jesteś?
No właśnie, ja się dziwię, jak ty taki szybki jesteś. Chłop nie dogania.
Palec nie boli od klikania tego. Czekaj, co? Kiedy znikłeś? Zabiłem chyba. No, raz się żyje. Aj, karamba!
<laughs>
Ej, zabiłem. I co jest? Co to jest? Co mnie bije?
Nie dostałem obrażeń od upadku, ponieważ tam był blok miodu, a dlatego, że mój łowca o tym nie wiedział, to wpadł w blok magmy, który zadawał mu damage od upadku, plus do tego jeszcze poparzenia.
Nie, czemu mnie bije?
Nie wiem. No ja tu czekam na ciebie, czekam tu na ciebie. Ogólnie. Stoję sobie w miejscu i sobie czekam na ciebie. W tym czasie, że ja czekam na Filipixa, wytłumaczę wam, kiedy wygram, kiedy przegram. Wygram, kiedy się skończy czas dla łowcy i mnie w tym czasie nie zabije lub sam nie zginę. A przegram, kiedy mnie zabije.
O, jesteś. Tu jestem.
Nie! Nie widziałeś tego.
No nie widziałem.
Nie mogę się stracić, no nie.
O, właśnie teraz wyfartowałem ogólnie. Wyfartowałem i tak konkretnie. Nie mogłem się ruszać przez chwilę. W ogóle jedna pułapka nie zadziałała.
Jaka?
Miał tam na ciebie wagonik z TNT spaść, jak ja się przybudowywałem. Jak coś, nie bierz z dispenserów nic.
Dobra.
Będzie pewna rzecz z dispenserami, ale jej nie wiesz. Dobra. Cholera, gdzie to? <laughs> Tu, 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 tu. Dobra, zjeść jabłuszko muszę. Złote. Gdzie ty jesteś?
Nigdzie.
Ja na ciebie czekam ogólnie i szczerze, chyba jest to...
Dosłownie, nie wiem, gdzie jestem.
Gdzie jesteś?
Nie, czy ty tam jesteś? Nie.
Gdzie?
Co? Pytanie, czy ty jesteś w netherze?
W Netherze? Nie.
No.
Akurat w Netherze nie.
Dobra, wiem, gdzie czekaj, to coś. Daj, że chyba gdzie jestem. Chyba idę w dobrą stronę.
Ej, pamiętaj, bo ty masz, nie, masz ograniczony czas, skończy ci się czas, wygrywam.
A ja zapomniałam o tym szczerze.
Ja tu gram cały czas na czas i tak naprawdę powinienem na ciebie trochę czekać, ale biorąc pod uwagę, że ty jesteś bardzo szybki, to jednak ja od razu przechodzę do rzeczy. Jesteś bardzo szybki. A w ogóle ci nie zdziwiło moje budowanie w Netherze? Ten taki most?
No, było.
Dobra, to ja sobie tutaj poczekam, gdzie ja stoję na ciebie. Ogólnie ja mam tyle rzeczy w ekwipunku, których nie użyłem, abym mógł użyć, ale ty nie powinieneś chyba o tym wiedzieć. Ja na siebie bardzo czekam, ja tu czekam na czas, no nie? Gram na czas tutaj. Sobie to wezmę tu. Ty nadal nie wiesz, gdzie ja jestem, no nie?
Będzie.
Nie. <laughs> A zauważyłeś to... O kurde. Byczku. Byczku.
Nie, to...
O dobra, tu się zrespiłeś. Nie gadaj, że tu będziesz tu budował. Idź innym wejściem. Mordo, tam jest wejście. <laughs>
A, dobra.
Wcale tak, że gram teraz na czas i ci kilka minut zostało, no nie?
Dobra.
O kurde, bo ty, ej, a teraz Big Brainem jesteś, no nie?
Tak, dobra.
Tylko wody widzę, jak się rozlewa. Brat użył 100% swojego mózgu, no nie?
Bo to już 200% chyba. Tak, tylko się nie wywalić tu. Serio, uciekłeś już tam.
A co, wchodzisz? Ty, bo ci ostatnie 3 minutki zostały, byczku.
Nie wiem, Tak, wiesz co jest najgorsze?
Co?
To spadłem.
Spadłeś? Oj, oj, oj.
Ja buduję po prostu już do góry, wiesz.
No nie, no dobra. <laughs> Tylko mam nadzieję, że się zrespisz tu, gdzie ja myślę.
Dobra, byku. Ja tutaj czekam na ciebie. Ogólnie czas ci się kończy. Bardzo ci się kończy. Już tak.
3 minuty nie minęły.
No tak, ale już ci się kończy. W ogóle jestem w takim miejscu, w którym byś się nie spodziewał, że jestem. I wyobraź sobie, że ja już mogę wchodzić do portalu. No nie? Ja teraz biegam sobie wokół niego.
Dobra, dobra.
<laughs> Dobra, dobra, warto wiedzieć. A skąd wiesz, że cię nie oszukuję teraz? A ty gdzie?
Nie wiem, szukam ciebie.
W Vent City czy gdzie?
No do City jestem, a ty gdzie?
No, ja mówię, że już sobie chodzę wokół portalu i czekam na czas tylko. O kurde. Byczku!
No nie! Chciałem cię ten. No tam jesteś, tam jesteś. Szybko, szybko.
<laughs> Minuty, minuty, byczku, minuty. Skąd wiesz, że się w kozi róg nie zapętam teraz? No nie?
Nie, no co ty. Taki mądry nie jesteś. Co ty zrobiłeś?
<laughs> Dream, come on.
Gdzie ty jesteś?
Dream, come on here. Najlepsze, że ja teraz tylko gram na czas, już tutaj nic nie mam zbudowanego, byczku.
I co?
Uuu. Nie, ja się cykam, że ty jesteś za mną gdzieś, no nie? Ale to jest nieprawdopodobne by było. Dobra,
Ja cały czas sprawdzam lokację twoją.
doliczam ci troszkę czasu, no nie? Do tych 15 minut.
Dobra, dobra.
A jak oceniasz, jesteś blisko mnie, czy nie?
Nie wiem, chyba.
A nie patrzysz na kompas?
Patrzę, co to patrzę. A po kompas mi nie powie kiedy, no. Przeciwnik jest 200 bloków od strony, ale chyba wszystkim.
<laughs> Ej, właśnie znalazłem fajne miejsce. Fajny cave ogólnie. O nie, teraz to ja serio nawet 5 minut ci chyba mogę doliczyć. Ja mam kill off, który jest... O kurde. Który ma efficiency 100, więc no. Dobra. Full bright włączony. Czemu ta woda tak wolno spływa? Nie?
Dobra. No nie, o Jezu. Prawie padłem, prawie padłem właśnie.
<laughs> Lol.
Oj, ej, ale teraz dzięki temu kilofowi to ty mnie nie dogonisz. Doliczę ci to do 20 minut nawet, czas. Teraz tylko przez własną głupotę. O, diamenty! Byczku.
Kurde.
Heh, ty masz komunikat na czacie, akurat czat mam wyłączony.
Co?
A co, nie miałeś komunikatu? To chyba są moje pierwsze diamenty. Nie, nie, no teraz to ty mnie nie dogonisz mnie.
Nie?
Jeszcze ja mam...
Nie ma szans, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Padłem, dadłem.
Dedłeś?
Dadłem. No stara mi tu padłem. Szukałem cię w cave'ie.
Co? Nie. Właśnie ja prawie przez nie umarłem. Nie, ty byłeś tak blisko.
Ja miałem Fulbrighta.
Ja się właśnie teraz skopię. Masz doliczony czas do 20 minut.
Ja cię nawet przegonię.
Ty, bo ja sobie zdałem sprawę, że ja mam złoty kilo, więc on się trochę szybko kończy. A powiem ci, przemieszczanie się nim to jest czysta przyjemność.
No.
O cholera. Widzowie, widzicie to?
Ja nie.
No, ty nie widzisz tego. O cholera.
Ja nie. Ja tutaj Hunter.
Oje. Nie, nie, nie. Ale ty kilof. A nie, ty masz diaksowy kilof, no tak. A co, jesteś równie blisko?
Teraz?
No.
Może tak samo.
Może tak samo.
Może tak samo, może bliżej, no ale...
Nie, byczku. Ja się tak nie pośpieszaj może. Ale i tak ci się czas zaraz kończy.
Nie wiem, no chyba cię nie znajdę nawet.
Ajajaj, zwaliłem teraz, chociaż... Dobra, teraz właśnie 100% mojego mózgu używam. Żeby tu wejść. No, dosłownie 100% mojego mózgu teraz zostało użyte. Mam nadzieję, że ty się z dobrej strony do mnie dokopiesz. Że już się bałem, że się odwracam i ty jesteś, no nie?
No nie. W Bedwarsów to masz takie traumę.
No. Ej, ale właśnie teraz mam milion IQ właśnie. Ja wiem, co zrobić, jak ty do mnie przyjdziesz.
Co?
Ale zrobię coś, że będę nieśmiertelny przez kilka sekund. Taki trik minecraftowy. Dzięki temu, widzowie. Ale i tak mam jeszcze to. Więc... O. Więc to fajnie zadziała. Ej, a tamten slowness, co ci dałem, to on ten cię zatrzymał, czy nie? Czy wy po prostu No?
Wtedy? Trochę.
Ale że stałeś w miejscu, czy po prostu wolniej chodziłeś?
Skakałem.
A, dlatego.
No.
No to o tym to ja nie pomyślałem. Ej, ale w sumie pajęczyny ci podłożę pod nogi, slownessa się rzuci i nie będziesz mógł do mnie dojść. No ale już ci się czas kończy, byczku. Minutkę.
No nie wiem, ty chowasz w cave'ie, masz kilo, w którym możesz wychować.
Czy to... No ja nie mam kilofa, mordo, ja od 3 minut kilofa nie mam.
Mieli stick jeden.
Łapką kopię. Ale zrobię milion IQ właśnie, więc ten. Więc
Się ciesz.
no. Tylko się cieszę, że ty mnie z złej strony podkopiesz.
Dlatego się nie uczysz.
No i ostatnie sekundy.
Nie, no nie mam szans. Jak ja jestem chyba pewnie ze 100 bloków od ciebie.
Ze 100?
No. A z tym kilofem to ja nie mam nawet tam dojść.
No ja łapką kopię, więc... A, ej, ale dobrze, że zabudowałem za sobą.
No, ja to było dobre.
Jak myślisz, jakbym nie zabudował, to ty już byś był tu?
Mogę jeszcze się spytać ciebie o... Albo nie ważne.
No i czas ci się skończył, no. Dobra, ale możemy tak bonusowo, co się stanie, gdy do mnie dojdziesz, no nie?
No nie chwila.
O kurde. I cyk, nieśmiertelność. A czas ci się skończył, czas ci się skończył, ale co jest zawał, byczku? No nie? Dobrze, że się ruszać nie możesz. A ja mam nieśmiertelność dzięki temu. O kurde. Nie, jakbym blok położył. Ale ci się czas skończył, na styk jest. Czas ci się skończył, ale o Jezu, na styk.
Wygrałem! Nie no.
Skoro to obejrzałeś, to proszę daj suba i lajka. A oto jest film, który ci YouTube poleca oraz subskrypcja mojego kanału.